Jo, cześć, siemanko widzowie. Dzisiaj kolejny filmik. Tak, dzisiaj doczekaliście się jeszcze filmu. Jeżeli zdążę go zmontować, to dostaniecie go dokładnie dwudziestego drugiego dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Widzowie, dostaniecie film dokładnie tej daty, jeżeli się uda. Jeżeli dam radę zmontować, bo czasem mi się nie udaje. Dobra widzowie, zostawcie
A gdzie ty? Chodź tu, chodź tu. A ja chodź do mnie, ja zdejmę sobie mój skład i zdejmę sobie skład i ja ci będę po prostu tak strzelał, żebyś miał na shota.
Widzowie, zostawcie suba, lajka, napiszcie hashtag, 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 hashtag czołg,
T V P Tank Simulator.
hashtag tank, hashtag tank. Widzowie, napiszcie hashtag tank. Widzowie, napiszcie w komentarzach hashtag tank, a przypnę wam serce.
Patrz. Masz? Masz, masz na shota.
Destroy sześć tanks.
Chodź tu, chodź tu do mnie tam, gdzie byliśmy, bo ja ci tu zostawiłem czołg na takim low. Low. Chodź, chodź, tu masz czołg, tu masz czołg na low. Rozwaliłeś go?
Tak.
Otworzyć ci bramę, czy sam otworzysz?
Ale ja nie idę tam.
A czemu? Chodź, ja ci pomogę.
Nie, ja teraz niż... Ja misję robię.
Skład. Ja se muszę pokupować składy.
Ja mam dobry skład.
Ja, na, ja to nawet nic nie kupywałem.
Zero?
No, ja, ja nie mam, ja mam tylko snajpera. Minigunera join, join.
Nie, ja nie idę.
Nie, to można zarobić dużo.
Ja nie idę, to jest bez sensu.
Bratku, wiesz, że ja tam zarabiam z jakieś dwa miliony?
Widzowie, jeżeli film wam się spodobał, no to napiszcie miły komentarz. Nie musicie hashtag tank. Możecie napisać cokolwiek, jeżeli film wam się spodobał, to udostępnijcie go znajomym. No i tyle mam do powiedzenia.
Ja walczę z typem.
Kurde. Ej, szkoda, że tu nie można podpalać w tej grze. Tak jak w wocie. Nie? I odbicia są. Tak to jest za łatwo. Bo se wjeżdżasz i rozjeżdżasz.
Ja, ja za sam udział dostałem dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Aha. To jednak mogłem pójść.
Wiesz, ile tam było ludu?
Ile? Ludu, Jezu. Ludu.
Wiesz, ile ludu tam było?
Ludzi? No ile?
No, no tam było dziesięć osób.
Co kurwa? Ja się ekspię w kilka sekund. Widzowie, tak, bardzo dużo dzisiaj robimy. Widzowie, yy, dzisiaj zrobiłem jeszcze poza nagrywkami. Widzowie, pamiętajcie, ten O G odcinek drugi. Przedostałem się na trzecią krainę dzisiaj, widzowie. I udało się. Widzowie, jeżeli chcecie z nami zagrać, to zaraz podam Marcina nick. Znaczy mój i tam tyle.
No, no, jeszcze mój podaj.
Dobra.
No, po prostu ten przed zmianami. Marcin jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, cztery.
Dobra, zniszcz czołgi. Ale daj mi te czołgi. To gaz, gaz, gaz!
No to co mam ci y, tak zostawiać na rozwój?
Zostawiaj, bo ja ich mam na kilka hitów. O weź. Dobra.
Masz.
Jestem weteran! Ej, skąd ja... Czemu ja dostałem ten odznakę weteran?
Chodź tu, masz tu czołga.
Tylko zabić go. Dobra. Jeszcze kilka czołgów. Widzowie, tak, dzisiaj bardzo dużo robimy. Widzowie, postaram się yy, zdobyć dzisiaj kolejną krainę oprócz tej pustynnej. Widzowie, i znowu polecam robić questy. Serio, polecam wam questy. Questy są tak mocne, że dzięki nim robisz wszystko.
A ile potrzebujesz jeszcze rozwalić czołgów?
Chyba jeden, ostatni. Tak, ostatni, idealnie. No i kolejna misja.
Kolejna misja? Sześć czołgów mam rozwalić. Ale super misja, miałem taką samą poprzednio, ale, ale ten, ale siedem.
Czołg, czołg za tobą.
Kurde, głupi tank. Tyn, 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 tyn. Dobra, ryzykuję. Jest! Zaryzykowałem i się opłaciło! Dostałem za dziesięć procent.
Armored czy Humvee?
Armored.
No to masz Humvee i Armoreda se załóż.
Co jest? Mam idealne duo, co mi będzie zarabiać hajs. Jak oni sami zarabiają w pięć sekund tysiąc. Patrz, czekaj. Nic nie rób. Oni sami zarabiają tysiące. Jak ja bym sobie zostawił ich A F K, nie?
A ja wiem,
To oni by, kurde, zrobili tyle hajsu, że kurde, nie wiem.
lecisz tam na krainę?
Yy, nie, o, dobra. sto pięćdziesiąt koła. Mogę jeszcze raz otworzyć, ale szansa pięć procent jest.
Ja, ja ci tu otworzyłem bramę.
Yy, czterdzieści pięć drzew muszę rozwalić. To proste zadanie całkiem.
Dostałem R P Ega, mam go sprzedać czy zostawić?
Jakiego?
R P Ega.
Na tej krainie twojej?
Nie na tej co ty.
Nie, sprzedaj, sprzedaj, nie opłaca ci się. Znaczy twój wybór, ale ja ci polecam go sprzedać i jeszcze raz otworzyć.
Ja lecę na moją pozbierać ym, i potem się widzimy.
Dobra.
Ja po prostu będę otwierał tak. Ja walczę z P Z-em trzy A.
Na solo walczę i wygrywam.
Yy, P V P, ja idę, ja idę.
Ja też. Ja dostałem za udział dwieście pięćdziesiąt ka.
Ale za nic? Po prostu?
No, za to, że byłem i nie zrobiłem żadnego killa po prostu.
Po prostu.
No, po prostu.
Dla mnie to by było złoto dwieście tysięcy dostać. Chociaż nie, dwieście tysięcy to jest tak mało dla mnie całkiem.
Dla mnie to jest mało, ja muszę zebrać z jakieś pięć milionów. Uuu. Uuu. Dawaj, dawaj na kimś się skupiamy. Na play, na player man.
Ja jadę na którego...
Player man.
Ja już mam jakiegoś typa, na którym się skupiam.
Ja też.
Mam typa, co jest na wykończeniu. Co jest? Zabiłem chyba. Nie, nie zabiłem. Ja mam pełne H P. Ja miałem pełne H P. Zabiłem! Zabiłem. Aha! Bij go! Bij go! Marcin, no to co, mogę cię zabić? No bo jestem słabszy. Mogę go? Mogę. Dobra, ciebie mogę zabić. Czy będziemy się bić? Szybciej! Te I S E są takie słabe. Ale się te... No co jest? Ej! Dobra, nie uciekniesz. Jest. Chyba trzech zabiłem.
Ja byś chociaż przyszedł się przywitać z
Że wyłączyłem mikrofon, sorry. Ale musiałem wyłączyć. Na chwilę.
No, no, mi takie coś dropło, że aż bandita i R P G mi dropło.
I proszę, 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 muszę. Muszę wydropić tank. Kurde, bandit, ja pierniczę. Ale mi ten bandit dał dużo.
Mega dużo ci to daje. Ja będę ci towarzyszył.
Ja już zadaję dużo, bardzo dużo. Kurde mnie... Ten, ja nienawidzę tych efektów specjalnych.
Jakich?
No tych, co są.
Że tam masz... O, kamera fake, no. Teraz mi się lepiej będzie grać. I teraz lepiej! Widzowie, serio, wyłączcie sobie tę kamera fake, bo mnie to wkurza. Zobaczcie, jak to fajnie płynnie teraz chodzi. A zobaczcie, jak z kamera fake. Czekajcie. Czekajcie, jeszcze wam szybko pokażę. Patrzcie, patrzcie, jak to niefajnie wygląda. Cyk. Dobra, widzowie, dzisiaj kończymy. Na dzisiaj to koniec. Do zobaczenia jutro. Cześć.